Janja Lesar szczerze o swoim związku. Oto co sobie ceni. Julia Walczak potwierdziła rozstanie z Kasią Zillmann, co tylko spotęgowało plotki o zażyłej relacji wioślarki ze swoją taneczną partnerką. Co Janja Lesar kilka dni wcześniej mówiła o swoim związku z Krzysztofem Hulbojem? Często się zastanawiam, czym jest miłość. Stwierdziła tajemniczo w Fakcie. Choć jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami dobiegła końca, emocje wciąż nie opadły. Nie dość, że część widzów wciąż wyraża swoje niezadowolenie w związku z finałowym werdyktem, to dzień później potwierdziły się plotki o zakończeniu kilkuletniej relacji Katarzyny Zillmann i Julii Walczak. Wioślarka jednak nie rozpacza po rozstaniu, za kulisami polsatowskiego show świetnie bawiła się między innymi z Janją Lesar, a czułości między nimi nie brakowało. Kim jest partner Janji Lesar? Gesty, na jakie pozwalają sobie Kasia Zillmann i Janja Lesar, zwłaszcza pocałunki na wizji, sprawiają, że na temat ich relacji pojawiło się wiele spekulacji. Tancerka w rozmowie z Faktem wyjaśniła już, jak wiele łączy ją z Kasią, choć w tej samej rozmowie rozprawiała o swoim wieloletnim związku. Masz jakąś receptę na udany związek? Poza tym, że ty jesteś tancerką i on jest tancerzem? Dopytywał Cezary Wiśniewski, mając na myśli związek Janji z Krzysztofem Hulbojem. Trzeba dać swobodę. Tam, gdzie jest ekscytacja, tam jest droga. Bycie przyjacielem przede wszystkim i pozwalanie komuś być takim, jakim chce. Czasami są to też trudniejsze okresy jakiegoś szaleństwa czy czegoś, wiesz, że można wtedy też pozwolić komuś po prostu robić rzeczy, nie wiem, bardzo intensywne gdzieś indziej. Ta swoboda, że nie masz tego uczucia, że powinieneś coś i tak dalej. Ja się często zastanawiam, czym jest miłość, stwierdziła. Chcąc dowiedzieć się nieco więcej, reporter Faktu dopytał tancerkę, czy mimo swojego luźnego podejścia, bywa zazdrosna. Właśnie nie bywam. Byłam kiedyś w takim związek, dawno temu, gdzie musiałam być zazdrosna, bo tam się działo i wtedy to. Jestem bardzo wdzięczna za to doświadczenie. Wiesz, ile razy się zdarza, że zwiążesz się z kimś i jest super, super grasz tę rolę, a potem nagle po trzech miesiącach albo czasami nawet latach pytasz, kim ta osoba jest? Ludzie grają rolę, a mi bardzo zależy, żeby być sobą, dodała.